Grand-père, pirate Satan, nous allons avancer vers le golfe du trésor. Très bien, mon petit fille. Je pêche quelque chose à manger pour nous. C'est bon. Tomasz Kozłowski. Korsarz Rami. Peróbka. Corsair Rami contre deux pirates. Tekst, dessin, Tomasz Kozłowski, mille neuf cent quatre-vingt-seize. Korsarz Rami przeciw piratom. Tekst Tomasz Kozłowski, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. Un super bateau à moteur navigue à travers la mer. Wspaniała, doskonała łódź motorowa przemierza morze. En même temps, le bateau de vaillante fille corsaire Rami entre dans la zone du golfe du Trésor. W tym samym czasie łódź odważnej dziewczyny korsarza Rami wkracza w Zatokę Skarbów. Dziadku piracie Sajetanie, zbliżamy się do Zatoki Skarbów. A, bardzo dobrze, moja mała. Akurat właśnie złowiłem coś niecoś na śniadanie. Corsair Rami, regarde. Je pêchais des crevettes, des crabes et des huîtres. Ce sont les vrais trésors de ce golfe que j'ai découvert ici il y a longtemps.
Korsarzu Rami, spójrz! Złowiłem krewetki, kraby i małże. To są prawdziwe skarby tej zatoki, którą odkryłem kiedyś tutaj sam, dawno temu. Oh, j'adore manger les fruits de la mer. C'est bon, n'est-ce pas? Uwielbiam jeść owoce morza. Dobre, co nie? Moi, je vais au bord central de notre bateau pour voir ce qui se passe sur la mer. No to ja pójdę zobaczyć naprzód, co, co się dzieje na morzu. Maintenant, moi, je prends le commandement. Teraz ja będę dowodzić. Tout à coup, grand-père Kajetan, un bateau inconnu s'avance très vite vers nous. Pip, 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 klik. Dziadku Kajetanie, jakaś łódź nieznana zbliża się do nas. Bardzo szybko. Il me paraît que nous, nous aurons des problèmes bientôt. Euh, le bateau semble au poison énorme. Je les connais, ce sont nos ennemis, les pirates Kajetan et Coco. Ils sont très dangereux. Coś mi się zdaje, że będziemy mieli problemy. To, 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 ta łódź to przypomina tak jakąś wielką rybę. Znam ich. To są nasi wrogowie, piraci Kajetan i Kuku. Oni są bardzo niebezpieczni. Rami, nous passons à la commande de distance. La couverture atomique est mise en marche. Przechodzimy na zdalne sterowanie. Ochrona atomowa włączona.
Notre bateau accélère de vitesse. Nasza łódź przyspiesza. Cependant, sur le bateau, des pirates. C'est un riche. Il a beaucoup d'or. Quand il a découvert ici, il a appelé ce golfe le golfe du trésor. Tymczasem na łodzi piratów. Pirat Sajetan jest bogaty. On ma dużo złota. Kiedy on znalazł tą wyspę dawno temu, on dlatego ją nazwał Zatoka Skarbów. Le pilon, nous expliquons son golfe. Pour le repas, nous mangerons sa petite fille Corsair Rami. Ograbimy go i zatrujemy zatokę. A na drugie śniadanie zjemy sobie jego malutką e, dziewczyneczkę, córeczkę, korsareczkę Rami. Il faut réduire en poudre Rami et son grand-père. Zniszczymy ich na proch. Rami i jego wnuczkę. C'est la réussi! Tu es super pirate, Sajetan. Udało się. Udało się! Jesteś doskonałym piratem, Kajetanie. Sajetanie. Je n'y crois pas. Ils ont brisé notre super bateau. La prochaine fois, nous devons tirer vengeance d'eux. Nie wierzę. Roznieśli w pył naszą maskę dźwiękową łódź. Następnym razem zemścimy się na nich. Jesteśmy pokonani! Oh. Nous sommes vaincus! Ouais.
Comme d'habitude, d'habitude, Kajetan et Coucou ont présumé trop de ses forces. Notre bateau est indestructible, indestructible. Brawo, Kajetan, hey, ami! Tak jak zawsze Kajetan i Kuku przesadzili ze swoimi możliwościami, trzeba znać swoje możliwości, jak mawiał Clint Eastwood. A nasza łódź jest niezniszczalna. Brawo, dziadku Kajetanie! Brawo! I w ten sposób od nowa w Zatoce Skarbów panuje spokój i zadowolenie. I jest bardzo wesoło. Cześć! Et ainsi la paix règne de nouveau dans le golfe des trésors. Salut! Le fin!